W majowym, wiosennym szaleństwie dokazują nasze ptaszyska, nasze kosy, które tutaj, jak się uważnie wpatrzycie, będą gdzieś w okolicy. Na kostce, na trawie, a potrafią bezczelnie przelecieć z jednego miejsca drugi, między jeden, jedno zarośle do drugiego zarośla. No niestety, jak są młode i głupie, to też potrafią się rozwalić na szybie okiennej. Biegają, nie przejmując się moją obecnością. Znoszą w dziobach robaki do swoich gniazd. Tutaj w żywotniku w tui jest cała rodzinka kosów, gdzie zapewne karmione jest ich nowe potomstwo. Bardzo lubimy za nią te urocze, przyjazne ludziom, człowiekowi, nam, śpiewające ptaszyska. Nie rozpoznajemy następnych ich pokoleń, tych rozradzanych. Czasami jakieś piórko gdzieś jest przekrzywione, ale to wszystko. Wystarczy, że są. Dają świadectwo pięknej, ciągle naturalnej przyrodniczo przestrzeni, w której możemy przebywać, w której dostąpiliśmy szczególnego przywileju przebywania. Radujemy się ich obecnością. Zdarza się, że zapaskudzą mi guanem siedzisko tego pojazdu, ale nie jest to już tak dolegliwe, ponieważ kilka dni temu uszyłem pokrowce. Korzystając z emeryckiego wolnego czasu, wbijam się w wygodny fotel mojego pojazdu i ruszam przed siebie. W optymalnych warunkach, na płaskim terenie albo nawet lekko z górki i oczywiście nie pod jakiś tam gwałtowny wiatr, mogę rozpędzić ten bolid do około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ale kto by takie szaleństwo uprawiał w sytuacji, kiedy najmniejszy niebezpieczny skręt może skończyć się wywrotką? Tajemnicą Poliszynela, czyli powszechnie wiadomym jest, że konstrukcje typu delta są podatne na wywracanie się w ekstremalnych warunkach, czyli kiedy ten wektor przeniesienia masy staje się krytyczny.
Zatem jakie warunki są optymalne dla tej konstrukcji, dla tego pojazdu? Po prostej można pędzić tak jak tutaj, na tej drodze wiejskiej, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. A zresztą jest to ograniczone właśnie prawem. Szybciej nie można. Nie jest to jakaś zabójcza prędkość. Przy skręcie trzeba ją zredukować do około osiemnastu do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. No i tu ogromne znaczenie ma wyprofilowanie zakrętu. To trzeba na bieżąco rozeznawać, no i trzeba być w tym mądrym. Jeżeli jest droga odpowiednio wyprofilowana pod odpowiednim kątem, to nawet prędkość trzydziestu kilometrów na godzinę nie jest dla tego pojazdu niebezpieczna. Niemniej nie ryzykuję, redukuję ją do wspomnianej prędkości około dwudziestu kilometrów na godzinę. Jest to w miarę bezpieczne na równej szosie, dobrej jakości nawierzchni. Bardzo przyjemnym jest móc przycisnąć. Niestety nie daje to komfortu spokojnego podróżowania, ponieważ trzeba nieustannie kontrolować to, co dzieje się dookoła nas. Trzeba mieć przysłowiową głowę dookoła szyi. Moje wieloletnie doświadczenie rowerowania sugeruje, że komfortową prędkość, przy której można coś obserwować, cieszyć się widokami mijanych miejsc, jest prędkość około piętnastu do dwudziestu kilometrów na godzinę. Autostradą. Od dwóch lat budowana jest w odległości około dwóch kilometrów od mojego domu autostrada A dwa. Wieloma jej odcinkami, jeszcze nie oddanymi do użytkowania, śmigamy sobie z przyjaciółmi, podziwiając inżynierię jej powstawania. W niedzielę i święta jest przyzwolenie służb nadzorujących bezpieczeństwo tej drogi, aby ludzie mojego pokroju, siedlczanie ciekawi tej inwestycji, Mogli przemieszczać się odcinkami już prawie gotowymi do oddania w użytkowanie. Zaspokajana jest w ten sposób naturalna ludzka ciekawość i rośnie też duma z faktu posiadania w przyszłości takiej drogi w naszym rejonie. No i oczywiście możliwości z jej korzystania. Skróci to drogę do Warszawy i skomunikuje nasze wschodnie tereny z resztą kraju. Stanie się ona drogą na świat. Przy okazji przebudowy wymagają również drogi położone blisko autostrady. Jedną z nich jest szosa przebiegająca koło naszej posesji. Spodziewamy się, że wraz z tą wielką inwestycją powstanie nowa ścieżka rowerowa i to nie byle jaka, z jakiejś tam źle zaprojektowanej kostki brukowej, tylko właściwie zaprojektowana, asfaltowa, wygodna dla codziennych dojazdów do pracy, dla wielu naszych sąsiadów i mieszkańców okolicznych wsi. Pojawiły się komary. Układam w kufrze potrzebne rzeczy i biorę na wszelki wypadek ładowarkę, ponieważ mam długą trasę i gdybym musiał gdzieś doładowywać energię, no to doładuję. Ten film pokazuje, jak skonstruowany przeze mnie wózek inwalidzki porusza się w terenie oraz na szosie. Możemy też podziwiać uroki naszego najbliższego otoczenia, ponieważ mieszkamy pośród pól, lasów i małych wiosek. W niedalekiej odległości około pięciu kilometrów znajduje się centrum Siedlec, wygodnego do mieszkania i zaopatrywania się w nim blisko osiemdziesięciotysięcznego miasta. Termin wózek inwalidzki będzie przeze mnie często zastępowany nazwą pojazd. Jest to dla mnie lepiej brzmiąca nazwa, gdyż trochę oddalam od siebie świadomość swojej niesprawności.
Pojazd inwalidzki. Czym w ogóle jest ten pojazd? No, tak jak wspomniałem wcześniej, jest on wózkiem inwalidzkim. To jego główne przeznaczenie. Natomiast w sensie takim ogólnym, prawnym, czym jest wózek inwalidzki? Tego nie wiem. Nawet nie chcę wiedzieć, bo zapewne w tej definicji jest ileś tam ograniczeń, zapisanych parametrów, których być może nie osiągnę w swoim pojeździe. Tak więc na cóż mi ta wiedza? Przecież i tak muszę realizować w życiu to, co jest dla mnie niezbędne. To ja najlepiej wiem, co jest mi potrzebne, a nie ten ktoś, kto jest ustawodawcą i coś optymalizuje na kształt tego, jak mniej więcej to wygląda w masie przypadków inwalidzkich. No ale my nie jesteśmy żadną masą, jesteśmy indywidualni. Każdy z nas ma trochę inne potrzeby, inne oczekiwania. Inaczej trzeba wykonać przedmioty, które służą naszemu przemieszczaniu się. Będzie to taki pojazd, już w zasadzie jest w iluś tam procentach, w dziewięćdziesięciu procentach, który umożliwi mi w miarę normalne funkcjonowanie. Normalne ono już nigdy nie będzie, ale no przynajmniej zbliżone do normalnego. Za wszelką cenę muszę unikać upadku, przewrócenia się, ze względu na niebezpieczeństwo wyważenia swoich, znaczy licznych wszystkich protez kończyn dolnych, biodrowych, kolanowych. Na pojeździe jednośladowym wywrotka, no niestety sprawia takie zagrożenie, że te protezy mógłbym poważnie uszkodzić. Muszę o to szczególnie dbać, aby uniknąć takiej możliwości. Wyspecjalizowane wózki elektryczne są potwornie drogie. To są grube dziesiątki tysięcy złotych, na których wydanie po prostu mnie nie stać. Poza tym są za mało uniwersalne. Stąd konieczność zbudowania takiego urządzenia samemu, wykorzystania istniejących elementów, zaprojektowania konstrukcji, która jest niezbędna, żeby osiągnąć zamierzony cel. Widzę, że funkcjonalność mojego pojazdu jest znacznie większa niż dostępnych wózków inwalidzkich. W każdym razie postanowiłem u siebie funkcjonalność tej maszyny zmienić. Wykorzystać unikalne cechy przydatnych komponentów, które można kupić, w które można zaopatrzyć się na rynku. Tak, aby był to pojazd dostatecznie wygodny do wsiadania i zsiadania, miał super wygodny fotel podtrzymujący korpus człowieka, odpowiednio wyprofilowany. I jest to najnowsza koncepcja budowania i projektowania wózków inwalidzkich, gdzie odchodzi się od minimalistycznego podparcia pleców na rzecz kubełkowego ukształtowania fotela, który możliwie stabilnie podtrzymuje cały korpus ciała.
Zdobyłem oparcie szwedzkiego wózka firmy Permobil C czterysta. Solidne i dosyć ciężkie, wykonane z tworzywa A B S. Mogę do niego swobodnie montować różne akcesoria. Poluję jeszcze na zagłówek oraz siedzisko, które tymczasem zastąpiłem zwykłą sklejką i położyłem na niej materac ortopedyczny. Dobrze spełnia on swoją funkcję. Do niedawna uznawano, że minimalistyczne podparcie pleców umożliwia inwalidzie wzmacnianie mięśni korpusu ciała, a więc zwiększy kondycję mięśniową inwalidy po latach tego typu pozycji. To się okazało, że tak nie działa. Zmieniono zatem ostatnio koncepcję medyczną i teraz mamy do czynienia ze staraniami stabilizowania tułowia kształtem oparcia, a więc takiego ukształtowania fotela, które efektywnie podtrzymuje tułów człowieka w możliwie wygodnej pozycji. Przyczyną, dla którego używam tego rodzaju pojazdu, jest to, że mam ograniczoną możliwość chodzenia. Tak jest ze mną od urodzenia. Urodziłem się z wadą ruchową prawej nogi i zawsze dużą trudność sprawiało mi chodzenie. Z upływem lat, rzecz jasna, problem narasta. Wspomnę tutaj o rekomendacji inżyniera Tetrusa, który ma ułomność. Snuje on na swoim kanale YouTube'owym rozważania o długim siedzeniu w fotelach i są to fotele samochodowe, które ustawił przy swoim stanowisku komputerowym. Wspomina również o aspekcie bólów pleców. Za horyzontu kres. Po tygodniu pięknej słonecznej pogody tej wiosny jest już trochę sucho. Nasze okoliczne lasy okryły się piękną, młodą wiosenną zielenią, co widać, mam nadzieję, na tym filmie, a leśne dukty wiodące przez sypkie piaski polodowcowe są ledwo przejezdne, co też mam nadzieję widać, ale rzecz jasna, nie dla mnie. Ja to dosyć łatwo pokonuję. Koncepcja Michalakowa, Pawłowa, pokonywania długich dystansów dziennych, posiadając akumulatory względnie małej pojemności. Według niego można pędzić z prędkością średnią trzydziestu trzech kilometrów na godzinę przez około trzy godziny, pokonując dystans około stu kilometrów. No w tym czasie oczywiście akumulatory wyładowujemy, bo takie dwa akumulatory, które ja mam, z trudnością wystarczają do pokonania około osiemdziesięciu kilometrów.
Paweł następnie proponuje zrobić czterogodzinny postój na doładowanie do pełna i ponownie do wieczora pokonać dystans następnych stu kilometrów. Pokonanie dwustu kilometrów dziennie takim pojazdem realizuje według niego ideę pokonania trasy tak zwanej przejazdowej. I po pięciu dniach możemy już dojechać do północnych Włoch w okolice Wenecji. No, piękna wizja. Pojazdy podobne do mojego zastępują jeździdła miejskie, jak to publikują obecnie popularne kanały informacyjne robione przez Francuzów, Niemców, Anglików, Holendrów, gdzie średnia prędkość poruszania takich pojazdów w mieście to około dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, a tutaj się okazuje, że samochody też mają bardzo podobną prędkość przemieszczania się w mieście, około dwudziestu kilometrów na godzinę, i zasięg takiego, no, niedużego nawet pakietu akumulatorowego dla tego typu pojazdów wystarczy na pokonanie około stu pięćdziesięciu kilometrów. No, co jest, jak wiemy, wystarczające do zaopatrywania się w sklepach, w dojazdach do pracy, a nawet przemieszczania się po dużym mieście. Optymalnym byłoby zakupienie istniejącego takiego pojazdu, który nadawałby się do wykorzystania przez lekko niesprawnych ludzi. No i takie pojazdy teraz coraz częściej są pokazywane, a być może w przyszłości będą nawet produkowane. Często wspominam o istniejących maszynach, o niemieckim H P Velotechnik, rowerze trójkołowym Delta X P, holenderskim rowerze trójkołowym firmy Van Raam Easy Rider trzy, czy czterokołowcu amerykańskim Coyote Outrider. Również Rosjanie produkują bardzo ciekawe rowery czterokołowe. Każdy z tych wymienionych marek i modeli pojazdów mógłby być przeze mnie używany. Jak już wspomniałem, barierą jest cena albo po prostu fizyczna ich niedostępność ze względu na odległość, tak jak z amerykańskim Outriderem. Bardzo ciekawą konstrukcją jest też polski pojazd czterokołowy E V cztery Mountain Bike, produkowany, a zapewne na wielu innych poziomach projektowany przez pana Jacka Skopińskiego z Warszawy. Bardzo przypomina geometrię francuskiego pojazdu czterokołowego. Wszystkie te pojazdy mają mniej lub bardziej tradycyjne kierownice rowerowe. Wygodnie w nich siedzimy na zazwyczaj szerokim fotelu, kanapie. Mamy stabilnie podparty kręgosłup i znakomitą widoczność przed sobą. Ponieważ prawdopodobnie mój pojazd poza tym moim prototypowaniem Nigdy nie znajdzie się w jakiejkolwiek fazie produkcyjnej. Podałem przykłady pojazdów, na które mogą Państwo zwrócić uwagę, kiedy będziecie potrzebowali pojazdu o charakterystyce przypominającej ten, który Wam dzisiaj prezentuję, ten swój. Nazwałem ten mój pojazd roboczo E D dwa tysiące dwadzieścia trzy, czyli ErgoDrive z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Jak bardzo pylą sosny, to widać po moich butach, które są całkiem zielone. Trochę połaziłem i już są zielone. Tak samo kuferek cały zielony jest. No i pewnie wszystko też jest inne zielone. Teraz sprawdzę, jakie mam spalanie po przejechanym dystansie, ale będę musiał uruchomić podgląd Androida komputera pokładowego. Przejechaliśmy trzy i pół kilometra. No i teraz spalanie to jest istotne. Ojej, dziewiętnaście i sześć dziesiątych na jednym. No to jest coś niebywałego. To jest blisko czterdzieści watogodzin na kilometr prawie. No to na niewielki dystans mi wystarczy ta bateria. Jeszcze tylko napięcie. Temperatura czterdzieści sześć stopni na motorze. A, to mała. pięćdziesiąt siedem i jeden wolta, więc tutaj są jakieś przekłamania, bo napięciowo dużo nie zdjęło z napięcia pakietu całego. Podobnie na drugim pakiecie tutaj mamy pięćdziesiąt siedem i trzy, czyli takie same jest napięcie na jednym i na drugim pakiecie. Hmm, więc jest jakieś przekłamanie watomierza chwilowe. Widocznie nie zliczył całego dystansu, tylko jakiś krótki odcinkowy.
Wspaniałe leśne uroczysko. Często tędy sobie jeżdżę. No i można mi pozazdrościć.